Cześć, witam Cię na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak założyć konto na AliExpress. Pierwszą rzeczą będzie wejście na stronę AliExpress. Następnie klikamy w ludzika obok koszyka. On tam od razu nawet pokazuje, żebyśmy się zalogowali, ale jeżeli takie okno nam nie wyskoczy, klikamy zaloguj. Tutaj w ten sposób naciskamy trzy kropki, mamy ekran rejestracji. Tutaj wybieramy sobie, czy chcemy numerem telefonu się rejestrować, czy adresem e-mail. Ja akurat posłużę się szybkim dostępem. I w taki oto sposób możemy zalogować się założyć konto na AliExpress. Jeżeli to wideo było pomocne, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć.